Cześć, witam Was serdecznie w nowym wideonewsie stacjowym w niedzielę dwudziestego siódmego dnia kwietnia. Niedzielne popołudnie, słonecznie, wiosennie, a ja rozpoczynam tego wideonewsa w miejscu, gdzie rozpoczynałem y, ostatniego wideonewsa, czyli w miejscu, gdzie mieści się dom na, przy ulicy Kościuszki. Y, dom, o którym powiedziałem, że jeszcze Wam opowiem. Y, dużo informacji, dużo wiadomości y, pozostawiliście dla mnie, że chętni jesteście, żeby, żebym Wam opowiadał nie tylko o, o tym, co w Radiu EL-Stacja się dzieje, ale również o historii mojego miasteczka, co też postaram się w tych krótkich wideonewsach o takiej historii Wam troszeczkę opowiedzieć. Dom, który za moimi plecami mieści się przy ulicy Tadeusza Kościuszki w Mogilnie, jednej z najdłuższych ulic i naj, takich głównych ulic Mogilna, ma swoją historię. Otóż trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, w pierwszych dniach wojny, to właśnie tutaj, na ten dom, spada pierwsza z bomb. Dom należący do Niemki Grety Heinrich zostaje zbombardowany. Dzisiaj już wiemy, że przez pomyłkę nie był to cel bombardowania. Najprawdopodobniej chodziło o tory, które mieszczą się nieopodal, czy również budynki kolejowe, albo też kasa chorych, o której dzisiaj jeszcze Wam opowiem. Na całe szczęście feralnego trzeciego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku bomba nie wybucha, zastyga w piwnicach tego budynku, ale jest to jedna z pierwszych, z pierwszych bomb, które spadły na Mogilno w trakcie drugiej wojny światowej.
Kamienica Grety Heinrich, czy dom Grety Heinrich, to tutaj właśnie spada pierwsza z bomb, o czym przed chwileczką wam powiedziałem. Mieściły się tutaj mieszkania. W tej chwili dom jest mm, przeznaczony na jakiś inny cel. Jest nowy, prywatny właściciel. Co tutaj będzie, naprawdę ciężko mi na dzisiaj powiedzieć, ale dom naprawdę y, wygląda bardzo ładnie. Y, jest taki zabytkowy, ma swój taki styl. Wyróżnia go bardzo jego budowa, styl wśród tych budynków na ulicy Tadeusza Kościuszki. Spróbujemy jeszcze raz wam pokazać ten dom z tej strony, gdzie ostatnio wam go pokazywałem. O, tak on się prezentuje. Ale to, ale to nie wszystkie historie, które <laughs> dzisiaj wam opowiem, związanych z ulicą Tadeusza Kościuszki. Przejdźmy do spraw radiowych. Oczywiście dziękujemy wam bardzo za słuchanie naszych audycji, za to, że jesteście i jesteście również na Ircu. Poprawię sobie troszeczkę kija. I y, cieszymy się, że jesteście, że słuchacie. W tym tygodniu mieliśmy trzy audycje ze mną. Jedną audycję z Beatą Pardelą wczoraj, elektroniczne brzmienia. A wcześniej audycje jak zwykle wtorkowe, wieczór z ambientem. Później w czwartek mieliśmy Markowe Granie i w piątek muzyka elektroakustyczna. Ta audycja, która się pojawia w EL-Stacji raz w miesiącu, właśnie w ostatni piątek miesiąca. Kolejną taką audycją z tej serii będzie też w piątek, będzie miała miejsce trzydziestego maja. Zapraszam już dzisiaj. Oczywiście w przyszłym tygodniu również audycję. Będzie to już końcówka kwietnia, początek maja, majówka. Zaczniemy we wtorek audycją Wieczór z Ambientem o dwudziestej drugiej, na którą Was serdecznie zapraszam. Później w środę do swojego tajemniczego ogrodu zabierze Was Robert Zakrzewski, nasz poranek o dwudziestej. Pamiętajcie, że w środę zawsze o dwudziestej. I później dopiero w sobotę na audycję El Wieczór Płytowy zabierze Was o dwudziestej pierwszej Beata Pardela. W czwartek mamy pierwszego maja, święto, święto pracy i nie zamierzam w czwartek prowadzić audycji, dlatego też w ramówce jej nie ma. Spotkamy się za to we wtorek, środę i sobotę.
Dzisiaj ruch na ulicy Tadeusza Kościuszki, a ja zbliżam się do jednego z najstarszych domów w Mogilnie. Też mieści się na ulicy Tadeusza Kościuszki, właściwie na skrzyżowaniu ulicy Tadeusza Kościuszki i Juliusza Słowackiego. Oto ten dom, który jest teraz za, moi, za moimi plecami. Mam nadzieję, że będzie go widać. Za momencik wam go pokażę bliżej. Oto ten dom. Być może jakiś majątek ziemski. Być może, bo historii tego domu niestety nie znam, ale widnieje na nim data. tysiąc osiemset pierwszy rok. I jest to jeden z najstarszych, jak nie pierwszy dom po klasztorze, wybudowany właśnie w Mogilnie. Na ulicy Tadeusza Kościuszki mieści się również dom, y, Ośrodek Zdrowia. Dawniej budynek kasy chorych. I to właśnie tutaj w pierwszych dniach września, piątego bodajże września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, spada bomba, która niestety wybucha. I tutaj pierwsze ofiary wojna ze sobą zabiera. Ten budynek, który obecnie jest już odnowiony, został podwyższony o dwa piętra, bo w czasach wojennych był to jednopiętrowy budynek. Obecnie, jak widzicie, zostały dobudowane dwa piętra, został budynek ocieplony, ma już troszeczkę inny wygląd niż kiedyś. Na przebitkach pokażę Wam zdjęcia, jak ten budynek wcześniej wyglądał. No i to, moi drodzy, na razie tyle, jeśli chodzi o historię mojej ulicy, przy której mieszkam, Tadeusza Kościuszki w Mogilnie. Oczywiście yy, i, i historię będę <laughs> jeszcze kontynuować, bo nie wszystkie budynki Wam pokazałem, które na ulicy Tadeusza Kościuszki się mieszczą, a mamy chociażby budynek na skrzyżowaniu ulicy Tadeusza Kościuszki i Gabriela Narutowicza, naszego Urzędu Miejskiego i Starostwa. Również piękny budynek, taki pałac, można by powiedzieć, ale to już w kolejnym odcinku Videonewsa Stacjowego. Życzę Wam przyjemnej niedzieli jeszcze tego popołudnia niedzielnego, przyjemnego, dobrego, nowego tygodnia i oczywiście spotykamy się na audycjach Radio EL-Stacja, pierwsza już we wtorek o dwudziestej drugiej, wieczór z ambientem. Pozdrawiam, ściskam Was mocno i do usłyszenia. Cześć.